Rozpoczynamy drugą konferencję smoleńską. Moje nazwisko Grzegorz Jemielita. Bardzo serdecznie wszystkich Państwa witam, wszystkich uczestników, ale szczególnie, i tu pięknie się kłaniam, rodzinom smoleńskim. Bardzo, bardzo serdecznie Państwa witam. Proszę Państwa, to już jest druga konferencja i chciałbym zaznaczyć, że nasza konferencja, ta druga, to jest nasza konferencja. Nie jest to konferencja zespołu parlamentarnego. Jesteśmy autonomiczni. Sami żeśmy zdecydowali o, tej, o powstaniu tej pierwszej konferencji, jak też i drugiej. Nie mamy nic pewnych, nie mamy łączników z zespołem parlamentarnym. Proszę Państwa, parę tylko informacji organizacyjnych. Bardzo bym prosił, i ja to czynię już w tym momencie, proszę Państwa, prosiłbym o wyłączenie wszystkich telefonów. Bardzo bym prosił Państwa. No, mój się coś nie chce bardzo wyłączyć, ale zaraz się wyłączy. Tak. Proszę Państwa, w tej chwili chciałbym Państwa wszystkich prosić o powstanie i uczcimy pamięć ofiar katastrofy smoleńskiej minutą ciszy. Bardzo proszę.